dwudziestego drugiego października dwa tysiące piętnastego roku, Kalwaria Zebrzydowska. Jesteśmy w zespole szkół imienia Komisji Edukacji Narodowej, a okazją do pokazania się w tym obiekcie jest akcja krwiodawstwa, którego inicjatorem jest pani Klimowska Lilianna Półka. Proszę mi powiedzieć, skąd pomysł na tą akcję?
W związku z apelami, jakie płyną zarówno z telewizji, radia, czy też w mediach społecznościowych dotyczących braków krwi, postanowiliśmy aktywnie włączyć się w pomoc i zorganizować właśnie akcję krwiodawstwa właśnie w naszej szkole.
Jak odpowiedziała na to młodzież? Czy akcja cieszy się popularnością, czy może pojawiają się jeszcze osoby z zewnątrz?
Właśnie akcja jest kierowana zarówno do młodzieży z naszej szkoły, osoby pełnoletnie bardzo chętnie uczestniczą w niej, ale bardzo dziękujemy również właśnie wszystkim osobom z zewnątrz, które zgłaszają się. Mamy osoby, które są czynnymi już krwiodawcami, ale osoby, które pierwszy raz również spoza szkoły pojawiły się, no za co jesteśmy wdzięczni i bardzo dziękujemy.
Czy w takim wypadku akcja będzie kontynuowana, czy to tylko taki jednorazowy występ?
Nie, no mamy nadzieję, że zarówno y, młodzież y, zaszczepi gdzieś w sobie tą chęć pomocy, bo tak naprawdę to jest pomoc. Y, I my bardzo chętnie, jeżeli tylko będzie taka, taka możliwość, włączymy się. Tutaj Centrum Krwiodawstwa też jest bardzo zadowolone z współpracy i tak jak mówię, no my jesteśmy dumni z młodzieży, mamy nadzieję, że będzie to trwać dalej.
Dziękuję bardzo, no i życzę sukcesów, powodzenia. Panowie, może się przedstawicie?
Radek z trzeciej C.
Michał też trzeciej C.
Panowie, co was skłoniło do tego, że wzięliście udział w tej akcji?
No mnie to najbardziej pomoc dla innych, no nie? Krew, krew jest potrzebna cały czas, przecież brakuje jej, no to czemu nie?
Jakoś tak straszno było, bolało.
Nie było tak strasznie, aczkolwiek przy wyciąganiu trochę zaszczypało. Nie powiem, że nie.
Ale dało się przeżyć.
Dało się przeżyć.
Czy kolejny raz weźmiecie udział w takiej akcji, gdyby miała miejsce w innym miejscu, niekoniecznie w tej szkole?
No od razu jak będę mógł, to pójdę oddać. Czy tam do centrum.
Ja też myślę, że jak dostanę jakąś wiadomość, że będzie trzeba, to przyjadę i oddam krew.
No, dziękuję panowie za taki wspaniały gest, za to, że podzieliliście się swoją krwią z innymi. Dziękuję.
Powoli akcja krwiodawstwa dobiega końca. Jest ze mną pan doktor Witold Caban. Wiemy dobrze, że krew jest takim jednym z najcenniejszych darów, jaki człowiek człowiekowi może dać. Panie doktorze, co się dzieje z tą krwią, która dzisiaj została pobrana od dawców?
Więc ta krew zostanie przetransportowana jak najszybciej to będzie możliwe. Już czeka karetka, która ją dowiezie do Krakowa, do Regionalnego Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa. Ta krew zostanie błyskawicznie przebadana w centralnym laboratorium na wszystkie możliwe czynniki, które mogłyby ją zdyskwalifikować. Jeżeli krew będzie spełniała wszystkie swoje wymogi, będzie gotowa do ewentualnego przetoczenia potencjalnym dawcom, ludziom chorym, ludziom po wypadkach. Natomiast jeżeli ta krew nie będzie spełniała swoich warunków, wówczas my dostaniemy wiadomość, że krew niestety nie będzie mogła być używana do celów krwioleczniczych. Ona będzie komisyjnie zniszczona, natomiast my będziemy musieli wezwać dawcę celem przebadania, przeprowadzenia szczegółowego wywiadu, co spowodowało taką przyczynę dyskwalifikacji i odpowiednio potem postępować według tych naszych wytycznych.
A jak pan ocenia tą dzisiejszą akcję? Jak ona przebiegała? Czy była sprawna? I jakie są jej efekty?
Jestem tutaj po raz pierwszy w Kalwarii z tą akcją. Nie ukrywam, że zaskoczyła mnie bardzo, znaczy bardzo duża frekwencja, duża odpowiedź na tę akcję. Młodzież, no to odpowiedź. No jest to młodzież, ale to są już ludzie dorośli, którzy poczuwają się do potrzeb, które są, a niestety zapotrzebowanie na krew z roku na rok wzrasta i cieszymy się, że jest, są chętni, zwłaszcza, zwłaszcza wśród młodych ludzi, osoby, które chcą dawać krew, bo niestety widzimy też taki yy, obraz, że osoby starsze zaczynają rezygnować z oddawania krwi. Są różne przyczyny. Yy, Niektórzy na przykład tacy jak górnicy, którzy do tej pory honorowo oddawali co dwa, trzy miesiące krew, teraz są troszkę zbulwersowani, gdyż okazuje się, że nowe przepisy, które weszły, zmuszają ich do odpracowania tych akcji. W związku z tym yy, okazuje się, że żeby przejść na przykład na emeryturę, to muszą jeszcze kilkadziesiąt dni zjeżdżać na dół w kopalni i co rok, co za każdym razem yy, ryzykować utratę życia, więc no, są zbulwersowani, że nagle yy, prawo zadziałało wstecz, gdyż do tej pory yy, ich zwolnienia z, z pracy były honorowane przez dyrektorów kopalń, teraz są odgórne wytyczne, że niestety muszą to odpracować i, i troszkę jest zgrzyt tutaj, więc troszkę to dziwnie, bo krew jest potrzebna, a ludziom się tworzy pewne bariery, które no, demotywują tych ludzi do oddawania krwi.
Czyli to takie raczej negatywne przesłanie, jeżeli chodzi o prawo. Natomiast miejmy nadzieję, że młodzi ludzie będą wspierać tę akcję coraz liczniej i będą pomagać w tej akcji. Ja,
Jeżeli ci młodzi nie zostaną górnikami i nie dowiedzą się, co ich czeka, to reszta na pewno będzie oddawała dalej krew.
ja dziękuję Państwu za to, że oglądaliście, że byliście z nami, panu doktorowi za udział w akcji, młodzieży, wszystkim, którzy oddawali, bo byli też ludzie spoza szkoły. Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję.
Dziękuję bardzo.